Cześć, witam Was w kolejnym odcinku technicznym na moim kanale. A dzisiaj będę robił odwodnienie studzienki. Trochę czasu minęło, od kiedy zapowiadałem ten filmik, ale raz byłem przeziębiony, dwa taka niezbyt sprzyjająca pogoda była, więc no, dzisiaj to muszę zrobić. Na szczęście nie pada, <clears throat> jest lekko rzeźko, ale sobie z tym poradzę. Dlaczego robię odwodnienie? Patrzcie. <clears throat> Jak przygotowywałem studzienkę, tak, tu jest studzienka. Tutaj ładnie obetonowałem to wszystko, <clears throat> żeby było szczelnie. No ale nie przewidziałem, że tu mam spadek i po prostu woda mi się <laughs> będzie wlewać do tej studzienki. No i nie chciałbym, żeby mi się ta woda brudna do studni nalała. Dlatego zdecydowałem się na zakup takich oto korytek. Wziąłem dwa, nie wiem, czy dwa będą potrzebne. <clears throat> Na pewno jedno zużyję. To są korytka takie do montażu przy jakichś garażach, podjazdach, chodnikach, ścieżkach. Po prostu, żeby łatwiej wodę odprowadzić. I to korytko mam zamiar właśnie zamontować w tenże sposób. W tenże sposób i odprowadzać wodę pod leszczynę. Leszczyna skorzysta, plus te wszystkie krzaki, które tam roślinki próbują rosnąć, ale mają za sucho, a studzienka będzie bezpieczna. Także co, ja sobie tu biorę miotłę, <clears throat> lekko obmiotę te kamyczki, żeby przy cięciu betonu mi tu nic nie prysnęło i będę montował. Także za chwilę wracam. Wstępnie odgruzowałem już ten kawałek, przy którym będę pracował. Korytko będzie zamontowane w ten oto sposób. I mam drugie, albo tutaj jeszcze kawałek przedłużę do samego krawężnika. Myślę, że to będzie najlepiej wyglądało. No i biorę się za przycinanie tutaj po prostu tego wszystkiego szlifierką. Narzędziem, które wykorzystam do wycięcia tych płyt, będzie szlifierka akumulatorowa Erbauera, plus mam, nie wiem, która jest nowsza, chyba ta będzie, tarczę Boscha do betonu. Ciąłem nią krawężniki i całkiem nieźle sobie radziła, więc też ją tutaj wykorzystam.
Trochę przeszacowałem swoje siły. Ten beton strasznie mocno siedzi. Kurde, ja nie wiem, jakoś się łatwiej to cięło chyba. Na pewno głębsza tarcza, znaczy o większej średnicy dałaby tutaj zdecydowanie przewagę mi w walce tej nierównej. Ale co, udało mi się wytłuc ten beton. Trochę więcej niż planowałem, ale z tych skrawków coś tam urzeźbię, żeby było ładnie. Najważniejsze, że dopasowałem to korytko i teraz generalnie będę je wprawiał. Widzimy się kilka dni później, po prostu czasu zbrakło, żeby dokończyć osadzanie korytka. No teraz już sobie wszystko naszykowałem, jest weekendzik, więc można zabrać się do roboty. Najpierw co? Muszę tu nieco obczyścić, ponieważ udało mi się wykuć ten beton, ale jest tutaj nadmiar ziemi, która mi będzie chwilowo przeszkadzała. Tu sobie najpierw to zmagazynuję, potem będę oddzielał beton od gleby. O. Taka robota niezbyt pasjonująca, więc pozwolę sobie wykonać ją w milczeniu.
Te otwory posłużą mi jako odpływ tutaj z tego kołnierza studzienki. To oczywiście będę musiał wyczyścić, żeby tutaj to było drożne i ta woda mi faktycznie tędy spływała. Być może jeszcze użyję szlifierki, żeby to ponacinać, pogłębić. A być może od razu to zrobię, tylko idę po okulary.
O, i teraz tutaj woda powinna tędy spływać elegancko. Dobra, mogę zdjąć okulary i sobie to już tak prawie na gotowo przymierzyć. No, wygląda to nieźle. Jest ok. I to korytko będzie sobie po prostu odprowadzało wodę z tego kołnierza studni pod leszczynę. Ok, tutaj wypełnię tymi kawałkami kostki miejsca pod kanałem. Po prostu i tak sporo cementu mi wejdzie tam, a szkoda po prostu marnować cement, beton, tylko po to, żeby go wlać. Tak. O. Po prostu te kamulce tutaj powypełniają trochę przestrzeń, a to też jest beton przecież. Więc pozbędę się gruzu trochę przy okazji. Jakieś mniejsze, pokruszone powybieram kawałki. O. Założę kanał, żeby mi się nie sypało, znaczy dekiel. O. To będzie wyglądało tak. I najpierw ja tutaj muszę tą część wymurować. Tak jakby tego wylotu, tak jakby z tych kanalików, które będą wpadały tutaj. A to dlatego, że muszę to ładnie tutaj powypełniać. Tak samo tutaj jest dziura, żeby tam nic nie wpadało po prostu tak randomowo.
Ach. Rozrobię sobie trochę betonu. I takim gęściutkim tutaj półpycham, żeby to korytko tak jakby spływ ten stworzyć cały. Dobra. I tutaj dekiel założę. I to tak do równego osadzę. Dobra. To by było. Tutaj zaraz wyprofiluję. Dobra. A ten drut wyrwę w cholerę, bo niepotrzebny mi tutaj. Tylko przeszkadza teraz. Nie był dobry pomysł, żeby go tu wtapiać. On tu nic nie daje, a po prostu majta się. O. Proszę, nie ma druta. Tak. Tu jest ok. No i tu tak trochę będę musiał poupychać po prostu palcami, żeby to wyprofilować, ten spadek do tej rury. O. To jeszcze później, jak już całość tutaj jakby zamuruję, poprawię pewnie. Niech to zwiążę trochę, ale tak nawet wstępnie pozwoli mi to tutaj czystość tej pracy zachować i ten kształt nadać tak jak chcę temu betonowi. O, tutaj taki spadeczek uformować. O, jeszcze tutaj zakończenie. Od razu wyrobię. Dobra. Wygląda to dobrze. No. Powinno być ok. Dobra, tu jeszcze pouzupełniać i jesteśmy w domu. Dobra, mogę tą kratkę założyć. O, żeby tu już tą formę trzymało. A ja sobie teraz tak, tą szpachelkę włożę tu. Się tak uda. I ten beton tu dopcham na równo. O. I to chyba... A, nie przesunę tego.
Ale tu też bym zrobił. O. Dobra, zalałem betonem, w międzyczasie padło mi GoPro i chyba samego nalewania nie złapałem. Ale najważniejsze jest to, że udało mi się obsadzić to korytko. Z jednej strony już tu na równo praktycznie wylałem. Tutaj sprawdziłem przepływ, woda spływa. No i tutaj zostało mi wypełnić tą japę, no ale to potrzebuję worek betonu. Jadę do marketu i do Was wrócę, jak już ten beton przywiozę i chyba to zaleję, bo tak nie ma sensu w kawałkach nagrywać, jak się tu brudzę. Szkoda kamerki też, bo już jest cała w tym pyle. Także za chwilę wracam. Kilkanaście minut później już się uporałem tutaj z betonem. Pojechałem kupić jeszcze worek. Rozrobiłem akurat ten worek na styk starczył. To wygląda w tej chwili tak. Wszystko zalane wodą i mieszanką betonu. Generalnie to musi trochę związać, ta woda musi trochę wciągnąć. Musi trochę to się utwardzić. W tym czasie skoszę sobie trawnik i później wrócę tu i ostatecznie wygładzę. Dobra, patrzcie, jak ładnie sobie skosiłem w międzyczasie trawnik. <clears throat> A to Wam przy okazji pokażę, jak się przyjmuje przeszczep trawy. Te kępy, te darnie w zasadzie, które tutaj przeszczepiałem, nie były najwyższych lotów, bo były spod samego miskanta, były przeschnięte. Ale jak widać, patrzcie, jak ładnie już się poodżywiała część i odbija. Tam, gdzie było sucho, no to już ta trawa w zasadzie nie funkcjonuje, bo już dwa razy kosiłem. Są łyse pola, no ale to sobie zaraz zarośnie. Fajnie wraz z podlewaniem to osiadło w miarę równo. Tutaj będę musiał chyba trochę jednak udeptać, ale generalnie nie ma tragedii. Jak na szybką akcję, którą tu wykonałem, jestem zadowolony. Na przyszły rok nie będzie śladu, że tutaj były jakieś skrzynki, grządki podwyższone, będzie ładnie równiutko. To wracam do Studni <clears throat> i do betonu, który lałem. O, patrzcie, jak ładnie już zmatowiała powierzchnia tego betonu. To znaczy, że wciągnął wodę tyle, ile mógł. I teraz trzeba to jakoś ładnie wykończyć. Nie będę packo się bawił, wezmę po prostu miotłę i zrobię o też taki wzorek wzdłuż antypoślizgowy, można powiedzieć, i też części pomogą te rowki odprowadzać wodę w tą stronę. O, tutaj brzeg zamiotę tak, o, żeby to się wtopiło. No i dobra, teraz jeszcze z tej strony to jakoś zrobię. Miotłę mam długą, a tu rynna nad głową. O, dobra. O, dobra, można powiedzieć, że tak będzie ok. I teraz pozostaje mi wyciągnąć te kratki i je umyć z tego betonu, żeby mi ten beton tu nie został i żeby to ładnie wyglądało. O, patrzcie. Tak, tu woda stoi, bo spadek się nie udał niestety. Ale jak chciałem mieć to na równo, to musiało tak być. No trudno, ta woda i tak tutaj się będzie wylewała, więc tu, że trochę stoi, to mi nie przeszkadza w żadnym razie. O. To opłukać trzeba. A komary atakują. Już niestety taka godzina. Dobra, i druga. O, woda fajna letnia z Mausera. Nagrzana, cały dzień słoneczny. No to przeczochram trochę miotłą, bo już podeschło bardziej. Ach, dobra. Dobra, tu jeszcze zanim ten, to z węża wodą psiknę, żeby przepłukać to korytko, jakby tam jakiś beton w razie leżał. A raczej na pewno leży, więc... O, patrzcie, o tako.
Przepłukane. O, tam dołek jest dosyć płytki, więc trochę wody dużo poszło. Ale ten beton to już taki wypłukany jest, nie zwiąże tam na dole przynajmniej. Tu można zobaczyć, jak ścieka z tego korytka. Także mam nadzieję, że będzie swoje zadanie spełniać. Ten mój patent. Kurczę, nawet spoko to wyszło chyba. Zamontuję te kratki. O. I okej. Także widzicie, to wygląda teraz tak. Założę dekiel od studni. Jest w miarę równo, nawet wyszło. I teraz woda, która będzie ściekać mi tutaj brzegiem, tymi rowkami przy rurze będzie ściekała do korytka i tam pod leszczynę. Dwa w jednym. Nie zaleje mi studni i będę miał podlaną leszczynę. Ten obszar mam dosyć suchy tutaj, więc podejrzewam, że będzie ciągnął wodę dosyć dobrze. Może jeszcze coś tam z piaskiem pokombinuję, ewentualnie żwirkiem, żeby ten drenaż poprawić, ale myślę, że nie będzie takiej konieczności. Dobra, widzieliście. W zasadzie nie wiem, ile wam pokazałem, czy to wystarczająca ilość materiału, żebyście byli usatysfakcjonowani oczywiście, bo też no ciężko robiąc taką brudną robotę z syfiastą troszeczkę, bo to jednak cement, wszystko włazi wszędzie, kamerkę trzeba przecierać. Ciężko jakoś to nagrać, złapać. Mam nadzieję, że będzie widać clue, czyli wycinanie betonu, wkładanie korytka i zalewanie betonem. Nie ma tu jakiejś większej filozofii. Trzeba wypoziomować dobrze, czego też nie zrobiłem, aczkolwiek budowlańcem nie jestem. A tutaj też, no mogłem to zrobić, ale po prostu tu by mi się nie zgrywała krawędź tego korytka z deklem, wystawałoby bardziej. Mogłem głębiej dać, ale no już zalałem to betonem pierwszą warstwą. Jakoś może trochę wypchnęło, może źle przymierzyłem, nie wiem. Ważne, że jest i funkcję swoją raczej będzie spełniać. I tyle. Dobra, dzięki wam za dzisiejszy odcinek, nie przeciągam. Do następnego, hej.